Oczywiście musimy pamiętać, że informacja, bo lokomotyw skrytyzowanej.
Łukasz Pach, dyrektor Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach. Proszę Państwa, no jesteśmy przed kopalnią, tutaj sztab kryzysowy, w którym też również uczestniczy pan wojewoda na miejscu. czterdzieści osób poszkodowanych, z tego dwadzieścia osób przewiezionych do szpitali. No niestety, jak Państwo już pewnie się dowiedzieli, trzy zgony tutaj na miejscu stwierdził lekarz kopalniany, w związku z czym akcja cały czas ratownicza trwa. Mamy nadzieję, że uda nam się uratować tych, którzy tam pozostali na dole.
W jakim stanie są ranni?
E, ogólnie część rannych była w trudnym, e, w ciężkim stanie, w ciężkim, w średnio ciężkim stanie. Przewiezioni zostali do najbliższych szpitali okolicznych. E, ci najbardziej poparzeni zostali przewiezieni do Siemianowic, do centrum oparzeniowego.
Mówi pan, że akcja cały czas trwa, bo mieliśmy informację, że akcja została wstrzymana. To oznacza, że ona została wznowiona. Te wa-
Znaczy my, my na chwilę obecną czekamy na poszkodowanych e, w punkcie medycznym. Czekamy, aż ratownicy górniczy przyniosą nam poszkodowanych do punktu medycznego tutaj na kopalni.
Jesteście w pełnej gotowości.
W pełnej gotowości, jak Państwo widzą, za bramą stoją cztery karetki w każdej chwili gotowe do transportu rannych do najbliższych szpitali, do S O R-u.
Mhm. A ile kursów śmigłowcem było wykonanych do tej pory z poszkodowanymi?
Jeden kuc śmigłowcem, dwa śmigłowce były na miejscu. Niestety rano pogoda nie pozwoliła na, na start śmigłowcem. Zespół e, ratownictwa medycznego Kołowo przetransportował pacjenta do centrum urazowego, do Sosnowca.
Panie dyrektorze, według pana wiedzy, ile osób trafiło do szpitala oparzeniowego w Siemianowicach?
E, zgodnie z tym, co mnie poinformowano, to około ośmiu osób.
Ale w sumie dwadzieścia osób trafiło do szpitali.
Zostało przewiezionych do szpitala, dokładnie.
Mhm.
Oprócz szpitala w Sosnowcu i Centrum Oparzeniowego, jakie to były szpitale?
Wszys- wszystkie szpitale tutaj okoliczne, czyli Rybnik, Jastrzębie, Żory, Wodzisław.
Rozumiem, że te obrażenia to tylko poparzenia, czy także inne?
Najczęściej poparzenia, no wiadomo, że po takich wybuchach są również uszkodzenia ciała, złamania, ale to dopiero na miejscu lekarze oceniają. My zabezpieczamy pacjenta i przewozimy bezpośrednio do najbliższego szpitala, czyli do oddziału ratunkowego albo izby przyjęć.
Mhm. Jest y, jakiś przypadek zagrożenia życia wśród tych, którzy trafili do szpitali, czy nie macie takich informacji?
Były takie przypadki, nie wiemy, jak sytuacja wygląda w szpitalu na miejscu. Jesteśmy tutaj pod kopalnią, tu w kopalni czekamy na kolejnych poszkodowanych. Tamtą kwestią zajmują się już szpitale.
Te,
Czyli tak w sumie ile jest zespołów, ile ratowników?
Na, na chwilę obecną tu na miejscu mamy cztery zespoły. W sumie dzisiaj już w akcji brało trzynaście zespołów udział, w tym dwa pogotowia lotniczego ratunkowego, które tutaj były na miejscu rano. Maszyny, kiedy pogoda się poprawiła, wystartowały i poleciały na lotniska swoje. W tej chwili mamy do dyspozycji w, Kato- w Katowicach śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego, który w każdej chwili może być poderwany i tutaj przylecieć.
te dwadzieścia osób, które nie trafiły do szpitali, zostały już tu opatrzone.
Opatrzone, rany nie były, byli to pacjenci z kodu zielonego, w związku z czym trafili już pewnie do swoich domów.